Witam Was, Mercedes W dwieście dwadzieścia dwa S-klasa. Będziemy wymieniać y, zaciski, y, klocki hamulcowe tylne i tarcze hamulcowe tylne. No i musimy cofnąć tłoczki hamulcowe. Jest na to patent w Mercedesie taki, że robimy to w ten sposób. Pierwsze co robimy, wyciągamy tą zaślepkę, bo musimy auto wprowadzić, włączyć, że będziemy mogli się dostać do... Ta zaślepeczka jest wyciągana do trybu serwisowego. Bierzemy kluczyk, włączamy go na pozycję numer jeden, czyli bez zapłonu. I teraz e, musimy zwolnić hamulec ręczny. Dobra, jest zwolniony. I teraz słuchajcie, ja spróbuję to pokazać. O, może tak. Musimy jednocześnie przycisnąć przyciski odbierania i rozłączania się telefonu i przycisk OK. I na wyświetlaczu e, spróbuję jeszcze tylko opuścić kierownicę, żeby to było widać. Musimy mieć licznik kilometrów dziennych na, e, włączony. Na tej pozycji musi być licznik kilometrów dziennych. No i bierzemy dwa przyciski na raz e, po, mm, odbierania połączeń głosowych i rozłączania się i przycisk OK. I czekamy. O, i mamy. Weszliśmy w dane pojazdu. Op. Kamera mi spadła. Wchodzimy w wymiana okładzin hamulcowych. Naciskamy OK. Położenie montażowe. OK. Nie wiem, czy słyszycie, ale cofa. No i dobra. Dobrze, no i mamy. I teraz możemy już wziąć się za wymianę. Będzie Wam migać, bo jest w trybie serwisowym, nie? Możemy się wziąć teraz za wymianę hamulca tylnych. Tłoczki mamy cofnięte. No i tak naprawdę do roboty.
Lecz nie przejmuj się swą rolą, bo i tak cię opierdolą. A nie przejmuj się swą pracą, bo i tak ci gówno płacą. Gdyż wydajność twojej pracy nie pokryje fundusz pracy. A gdy jesteś w niskiej grupie, wolno mieć ci wszystko w dupie. Za pięć druga bierz kapotę, pierdol szefa i robotę.
Tak dożyjesz starczej renty, nigdy w dupę nie kopnięty. Żebyś z głodu nie umierał, rentę będziesz sam pobierał. Tak niedużo, tak nie mało, by na żarcie coś zostało. A gdy przyjdzie życia kres, powiedz wszystkim, zrała pies. Gdyż wydajność twojej pracy nie pokryje fundusz pracy. A gdy jesteś w niskiej grupie, wolno mieć ci wszystko w dupie. Za pięć druga bierz kapotę, pierdol szefa i robotę. Tak dożyjesz starczej renty, nigdy w dupę nie kopnięty. Żebyś z głodu nie umierał, rentę będziesz sam pobierał. Tak niedużo, tak nie mało, by na żarcie coś zostało. A gdy przyjdzie życia kres, powiedz wszystkim.
Spróbujemy ten hamulec ręczny. Mamy wymienione klocki i tarcze. Gdzie mamy kluczyk? Mamy kluczyk. Położenie przywrócić do normalnego położenia. Naciskamy OK.
Że jakość powietrza na ogół jest dobra lub bardzo dobra.
Słychać, wraca.
trzynastej rozpoczną się tak zwane czerwone godziny. Sieć energetyczna będzie przeciążona do dwudziestej pierwszej.
Położenie montażowe zostało opuszczone.
W tym czasie warto postawić na przykład na na prąd elektryczny.
Potwierdzono OK. No i elegancko. Mamy już hamulec. Działa wszystko.
Dzisiaj będzie natomiast zielony.
Super. Możemy zaślepeczkę już założyć. Dobra, jest gitara.